Dzień dobry, witam Was z miłością, radością i wdzięcznością w cotygodniowym horoskopie na tydzień od osiemnastego marca do dwudziestego czwartego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Energetyka tego tygodnia zapowiada się pod względem nowości, nowych działań, rozpoczynania. E, tutaj, e, szczególnie rozpoczynania nowych projektów, e, zadań przez kobiety. Bardzo silna energetyka kobieca. W tym tygodniu kobiety powinny zająć się swoimi planami, programami, ale też i macierzyństwem, e, i rozwojem, e, zwróceniem się do kobiet z rodziny, jeżeli są jakieś nieporozumienia z mamą, e, czy z innymi kobietami w rodzie, warto w tym tygodniu, e, pojednać się i pogodzić. E, tydzień zapowiada się pod względem przemyśleń, izolacji, ale też i mądrości. Mądrości, która płynie z nas, która jest w nas i która przez nas przepływa. Warto tego posłuchać, ponieważ, e, jeżeli pójdziemy w drugą stronę, staniemy się osobami w tym tygodniu manipulującymi, wykorzystującymi, zniewalającymi inne osoby wokół nas, e, wręcz destrukcyjnymi. To jest też tydzień, kiedy trzeba odciąć, co nam nie służy, a zająć się tym, co nam sprzyja. Tydzień, e, dużej transformacji, metamorfozy, mm, ale szczerości przede wszystkim bycia samym sobą. Jaka, jaki jestem? Czy moja mądrość, y, życiowa pochodzi, y, z moich doświadczeń? Czy potrafię ją wykorzystać w swoim życiu, aby owocowała i była zgodna z, ze mną, czy raczej w drugą stronę? Czy przez to, co przeżyłem, przeżyłam, wykorzystuję ludzi, manipuluję, mm, a czasem nawet złorzeczę. Tydzień przemyśleń w energii delikatności, czułości, ale też i takiego spokoju, nawet podczas działania. Co w tym tygodniu przyniesie nam miłość, związki, relacje? Dużo szczerości przede wszystkim tutaj mężczyźni, y, będą, y, potrzebować rozmów z kobietami. Będą tutaj wyjaśniać jakieś przestarzałe tematy, które jakby nie do końca zostały wypowiedziane, y, rozwiązane, czy mm, tutaj nawet ujawnione. Więc mężczyźni w tym tygodniu będą rozmawiać ze swoimi kobietami. Tutaj też pojawia się dużo zazdrości w związkach, dużo rywalizacji, ale ta zazdrość, rywalizacja pokazuje się w związkach, co ciekawe, o finanse, o zarobkowanie, kto co ile, kto ile na co daje, kto nie daje, bo tutaj jakby partnerzy w tym tygodniu będą mieć mocną uważność na to, bo ja daję więcej, a ty mniej. I w drugą stronę. Więc też tutaj może być burzliwie, jeżeli chodzi o aspekt pieniężny, finansowy w waszych relacjach. Warto się na tym zatrzymać i o tym też porozmawiać na spokojnie, bo tutaj jakby jest niedopowiedzianych wiele rzeczy w tym temacie i stąd te nieporozumienia, stąd ta rywalizacja, stąd ta konkurencja w związku, która się może przerodzić w pole walki, bitwy. Ale nie o to w tym chodzi. Warto porozmawiać i będzie dobrze. Co jeżeli chodzi o zdrowie? Co w tym tygodniu w zdrowiu? Zdrowie, zdrowie mówi, zacznij ćwiczyć, zacznij się ruszać, ponieważ wszystko jest tutaj zastałe. Cała energetyka w ciele, krążenie, wszystko stoi, więc i chodzić się nie chce, ruszać się nie chce, ćwiczyć się nie chce, no nic się nie chce. A ten tydzień właśnie w tej swojej delikatności mówi, zacznij powolutku, delikatnie, czy nawet proste ćwiczenia delikatne, rozciągające swoje ciało przyniosą ogromne, wspaniałe rezultaty. Co w finansach w tym tygodniu? Jaki tydzień będzie pod względem finansowym, zarobkowym, dochodowym? Dużo radości, ale radości przede wszystkim z dzieci. Patrzenie i podziwianie własnych dzieci. Dzieci tutaj się pokazują też dlatego, że ich, te, które chodzą do szkoły, ich sukcesem jest nauka, oceny. Więc yy, stąd aspekt dziecięcy, ale też i wspominanie nas samych, kiedy to było, jak to było fajnie, kiedy my chodziliśmy do szkoły i nie trzeba, nie trzeba było tutaj mm, myśleć mm, o, o chodzeniu do pracy, o rachunkach, o podstawowych y, czynnościach życia codziennego. Y, w tym tygodniu trzeba zwrócić uwagę na, na finanse, ponieważ y, może być taki zastój trochę, czyli taki tydzień spokojny, dlatego że w tej energetyce kobiecej ona jest bardziej ku temu, aby zająć się sobą, niż tutaj dodatkowo wchodzić w zarobkowanie, ale zająć się też sobą na takiej zasadzie, że coś zaczynamy, czy wdrażamy nowy plan, nowy projekt w, nowe, w dalsze nasze życie. U niektórych z Was pokazuje mi się tutaj też duża mm, możliwość otworzenia czegoś nowego, nowej propozycji lub wybieranie z dwóch aspektów w życiu, w którą stronę mam pójść.
Yy, ponieważ będę coś działać w tym kierunku, mam potencjał, mam chęci, mam zamiar, ale nie wiem, którą drogę wybrać. Więc tutaj ta decyzyjność będzie dosyć taka oporna, natomiast zwrócenie się dla kogoś bliskiego, kto podpowie, powie, a popatrz tak, popatrz tak, przyniesie fajne, długoterminowe plany i w działaniu, i, i w finansach. Ale decyzja oczywiście tutaj należy tylko i wyłącznie do nas samych. Podpowiedzi podpowiedziami, rozmowy rozmowami, ale to jest nasze życie i ostateczną decyzję podejmujemy my sami. Na co szczególnie w tym tygodniu zwrócić uwagę, co nas tutaj może zaskoczyć? Co nas może zaskoczyć? Zaskoczyć mogą nas sprawy urzędowe. E, tutaj mocno jakieś dokumenty, które trzeba będzie podpisywać, iść do urzędu, coś załatwiać, a niekoniecznie jest to dla nas e, fajne, że niekoniecznie chcemy w ten sposób, więc będziemy chcieć to odsunąć na następny tydzień. Więc te dokumenta, do, dokumenty, sprawy, które nam się pokażą w tym tygodniu, te sprawy urzędowe, będziemy przesuwać na następny tydzień i niekoniecznie w tym tygodniu je załatwimy. Ale w następnym tygodniu oczywiście wszystko załatwimy tak, jak powinno być. Także tydzień intensywny, delikatny, czuły, ale też i szczery. Szczery, co najważniejsze, żeby być szczerym samym ze sobą. Jaki, jaka jestem. Życzę Wam wszystkiego najlepszego na ten tydzień, aby to, co planujemy, w najlepszy dla nas możliwy sposób się spełniło, sprawdziło i żebyśmy mieli siłę i odwagę do działania. Osoby, które są zainteresowane sesją indywidualną, czytaniem z kart czy numerologii, a także ustawień systemowych, rodowych czy reinkarnacyjnych oraz innych rzeczy, z którymi się zajmuję, czy to motanki, czy amulety, czy rytuały, zapraszam do kontaktu. Niech nam się wiedzie, niech nam się darzy, niech nas wspierają bogowie starzy. Kontakt będzie udostępniony w wpisie.